Cześć widzowie, z tej strony Dawid Czołgi. Dzisiaj sobie gram w nową gierkę Fortnite. Dzisiaj zagram z randomem na boksach 1 na 1, tylko muszę je teraz znaleźć. A, ostatnio przecież ja grałem. Gdzie ja je tu mam? Jezu, nie. Boksy, boksy. O, jest. Boksy 1 na 1. Dzisiaj właśnie sobie to zagramy. Publiczne oczywiście. No spróbujemy wygrać. Spróbujemy. No spróbujemy. Mam nadzieję, że wam się nowa seria spodoba i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji na tym kanale. Jak będzie dużo wyświetleń i dużo łapek, to będę miał chęć, żeby więcej nagrywać z Fortnite'a. Z kim ja w ogóle? O Jezu, to jest jakiś Spiderman. On może mnie ograć, ale... A, to chyba ja go nie zabiłem, nie? Okej, mój szczęśliwy ten... Kolorek. Gdzie są kolorki? Nie, ty, to jest jakiś inny typ. Okej. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś pros. O Jezu. Pyk. Ajajaj. O Jezu, o Jezu. Jezu. Rybka, rybka. Jezu, o kurde. A, dostał? Jezu, no niestety, no widzowie, no jakoś nie udało się, no. No może to jest jakiś pros, no. Lewis jakiś. Może z Polski, może nie. Okej. O Jezu, on już się buduje? O Jezu, jaki to jest... To jest trudny gościu do pokonania. Jego się nie da pokonać. Jezu. On chyba ćwiczy milion lat. Fortnite'a. Ajajaj. Ojaj. No nie, no widzowie, nie da się, nie da się, nie da się. Ajajaj, no. Po tej rundce oczywiście z tym randomem zagramy sobie gierkę. Taką solówkę.
O Jezu, jaki to jest ogarniacz! Ja nawet nie wiedziałem, że na boksach może mi takie ogarniacze dobrać. I mi strasznie laguje Fortnite'a, widzowie. Przepraszam. Ła! Jest, dostał. Nie, widzowie, nie da się, nie da się. Na boksach się nie da z nikim wygrać. Bo u mnie teraz jest taki stopień, że nie da się, no nie da się, no. Z tym Lewisem. Chociaż jak raz wygram, to już będę szczęśliwy. Jak raz. Ale raz, mówię, że raz. O Jezu. Jest! Dużego? Tak, widzowie, może... Nie, widzowie, ja tego nie wygram. Nie. Jest! Widzowie! Co jest? Jest! Zabiłem go! Zwykłym fartem. Ja nie mogę. Uff. Nie, no nie jest tak źle. Ja myślałem, że on będzie lepszy lub gorszy. Nie, on mi sprzedał heada, ja nie miałem szans. Nie miałem szans, no. Okej, gramy do tych 9. O, przepraszam widzowie, jak taki głos. To telefon mojego taty. O, już.
Ejej. Dostał 100? Pyk. Jest, leży. Leżysz. Jest, widzowie, drugi raz wygraliśmy. To nie jest tak źle. Da się z nim wygrać. Da się, da się. Da się z nim wygrać. Da się z nim wygrać. Ej. O Jezu, dlaczego to nie idzie? Ty. O Jezu, spamujemy w niego. Spamuj. Spamuj, Dawid. Jest, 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 jest. Powiem mu, żeby stracił wszystkie swoje macy. Straci wszystkie swoje macy na stówę. Jest, dostał? Jest! Widzowie, da się z nim wygrać, da się z nim wygrać. Jak spamujecie do niego zemki. Tylko tak się daje. Tylko tak się da. Tylko tak chyba. Chyba. Jezu, przepraszam. Ło! Jako mi sprzedał shitona. Shiton. Dostałem shitona, no. Ostatnia runda. I gramy solówkę, nie? Widzowie? No. Zawsze mam taką samą tą. Spamuj, spamuj. Dawid, spamuj, spamuj. Dobrze, dostał, dostał. Laser dostał. Co to jest? Hops. O ty! Ja do ciebie spamuję. Yeah, boy. No niestety przegra. Co jest? Widzowie, ja wygra... Nie. A, no. Jednym punktem wygrał. No, lepszy, lepszy, lepszy. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten filmik. Jeszcze tylko sobie zagramy. Jeszcze jedna z randomami. Czy solówkę? Nie wiem, co wolicie, solówki czy teraz boksy. Ale zagrajmy jeszcze raz boksy, bo myślę, że wam się to spodobało. Więc idziemy do lobby i gramy drugi raz. Mam nadzieję, że tym razem nam się trafi jakiś nieogar, którego z łatwością pokonam. I skąd? No, he. Nieważne.
Kto mi się trafił? Bambik? Jest! To jest ta za darmo, okej. Super. Wygramy to. Tak mi internet nie będzie zacinał. Jak na razie to ja mam X i ten. O Jezu, ja nawet nie mogę się ruszać, co to jest? O, jest. Odblokowało się coś. No, ja teraz spamuję w nią. <gasps> Pros, pros, to jest pros, to jest pros. To jest pros, to jest pros, to jest pros. Automatyczny pros normalnie. No ja no będzie tak samo. <laughs> Dzisiaj tylko widzowie gramy dwie rundki, bo widzicie, jaki jest internet. Jakby był trochę lepszy, to może im w... Pyk! Dostał. Nie, tak mało mu brakło.
Tia non ha fatto i compiti.
Przepraszam widzowie, przepraszam widzowie, przepraszam widzowie za ten głos. Chyba widać, że jakiś z Polski.
La pallina Greia.
Przepraszam widzowie, naprawdę. Takie jest granie z randomami, że czasami typek mówi, czasami nie. Tak zawsze jest, spokojnie widzowie. Nie musicie się bać. Jakiś haker wam dojdzie. O Jezu. Pyk, dostał? Pyk, wychyl główkę. O Jezu, jaki pros. Nie, widzowie, nie da się, nie da się. To jest jeszcze gorsze niż ten typek poprzedni. To jest jeszcze gorsze. Albo się stanie tak samo, albo będzie źle.
Nie da się, widzowie, nie da się, nie da się. Jeszcze, to jest jeszcze gorszy typek niż tamten, prawda? No, możecie to przyznać. Poczekajcie, widzowie, jest jakaś słaba ostrość. To źle jest. O, teraz jest lepsza. Hops. On ogarnia, ten typ ogarnia. Bardzo. A i zrobimy, widzowie, taką bazę, taki bunkier. O ty. No chodź tu. Możesz to zedytować. Mi pozwól, że ja się uleczę. Spleszowice to był piękny czas, O, widzowie, z nim się, to jest jeszcze gorzej. Jak raz wygram, to jest... Jest cicho. Okej, widzowie, jest cicho. Jest cicho. Jezu, to jest jakiś spocuch. Ja bambikuję, widzowie, w tym odcinku. Nie, nie mogę, nie mogę, widzowie. W następnym odcinku oczywiście będzie solówka.
Powiedział coś tam, coś tam i się odłączył. Okej. <laughs> Jakiś dziwny typ. Ty, ty, ty. Znowu budujemy, widzowie, bunkier 2-0, teraz będzie 2-0. O ty, o ty! MK. MK, spamuj. I ja nie mogę, widzowie, to jest tragedia. Nie, no jeszcze mnie skillowa, widzowie. To jest jakiś toksik. Toksik to jest. Toksik, toksik. Ja pierdzielę, widzowie, <laughs> ja dzisiaj się staram, ja dzisiaj się staram. Ja dzisiaj się staram na boksach, później przychodzi jakiś typek i wszystko wygrywa. To jest nie fair. Pyk. O ty. No nie, no jeszcze mi trafił heada, widzowie. Nie da się z takim. Porażka, nie no, ostatnia runda, jak ja to przegram, to będzie najgorzej, po prostu najgorzej, no. Najwyżej się wytnie tą przegraną całą do zera. Chociaż raz wygram, chociaż żebym raz wygrał, widzowie. Trzeba wierzyć w siebie. Trzeba wierzyć w siebie. Trzeba wierzyć w siebie, widzowie. To nie jest tak, że to jakiś przypadek, że... Pyk. Dostał. Dostałem w nogi, no. Co za cheater. Nie, widzowie, ja to przegrałem. Nie, no. Co to jest? Co to jest za ten typ? No niestety, no porażka znowu, no. Może jutro wygramy na solówkach. Powrót do lobby. Poczekajcie, widzowie, coś sprawdzę. Zaraz wam przyniosę znowu Nintendo. Poczekajcie. Mam nadzieję, że to się nagrało z głosem. Mam nadzieję. Chyba jak mam słuchawki, to chyba to się nagrało z głosem, nie? No chyba tak.
Okej, widzowie, to dzisiaj na wszystko w tym odcinku. Dzień dobry. Pa, pa.